Dzień dobry. Pani profesor, jak pani ocenia szósty kongres feministyczny? Szósty kongres kobiet.
No nie jest to feministyczny, bo tu są kobiety bardzo różne, które się również do tego, że są feministkami, nie przyznają albo nie są feministkami. Wie pan co, to jest taka rozmowa, którą warto ze mną odbyć za trzy dni. To jednak było kilka miesięcy bardzo intensywnej pracy i dwa bardzo intensywne dni. Ale myślę, że z całą pewnością udało nam się odrzucić tezę niektórych gazet, że w kongresie zapanował na marazm. No bo rzeczywiście dziennikarze dzisiaj, jak nie mają zadymy albo ton uchwał, to nie są zainteresowani. To jest ważny kongres, który zmienia, myślę, mentalność w Polsce. Pomału, ale jednak. I widać, że ta mentalność jest dosyć zróżnicowana, bo tu nie chodzi tylko o prawa kobiet i nie tylko o taką większą świadomość potrzeby upodmiotowienia kobiet. Ale tutaj były właśnie bardzo silne wątki, takie racjonalistyczne. I tu było bardzo wiele wątków antyklerykalnych. Kobiety bardzo żywo, bardzo ostro jednak reagują na klerykalizację naszego kraju. I czy na, kom-, na debacie na temat edukacji, gdzie dużo pytań dotyczyło religii, tego dlaczego nie ma etyki, dlaczego nie ma filozofii, dlaczego nie ma nauki o religii, jednym słowem, dlaczego nie ma czegoś bardziej sensownego, jak i w takich reakcjach publiczności na różnego rodzaju wypowiedzi. No, widać, że kobiety, walcząc o swoje prawa, walczą również o takie państwo nowoczesne, nowoczesne w szerokim rozumieniu, nie tylko zredukowane do autostrad i fontan, ale takie, które ma rzeczywiście nowoczesną edukację, nowoczesne obyczaje, które jest wolne, różnorodne i tolerancyjne dla wszystkich.
Pani profesor, a tak na gorąco, jakie są e, najważniejsze cele, które zostały postawione na tym kongresie?
Wie pan, tak naprawdę mamy dużo postulatów, jest ich około trzystu mm, dzisiaj. Przed panem premierem przeczytałyśmy dziesięć najważniejszych z, z różnych centrów, ale one się powtarzają. Na uwagę zasługuje fakt, że zawsze na pierwszym miejscu jest postulat polityczny. To znaczy najpierw to były kwoty, parytet, suwak, czyli naprzemienne umieszczanie list kobiet na listach wyborczych. A dlatego, że zdajemy sobie sprawę, że żaden z postulatów nie zostanie postawiony, ani rozwiązany w świecie politycznym, dopóki ten podstawowy cel się nie ziści. To znaczy wyobrażamy sobie, że jeśli w parlamencie będzie połowa kobiet, to wtedy zmienią się priorytety polityczne. Przestaniemy dofinansowywać wojsko i kościoły, stadiony i fontanny, tylko zaczniemy zajmować się nowoczesnością. Więc ten, ten postulat polityczny jest jakby najważniejszy. No, musimy wziąć sprawy w swoje ręce. Natomiast było, były różne postulaty o szybkiej ratyfikacji przemocy i wprowadzeniu natychmiastowym jej zaleceń w życie. To jest niesłychanie ważna rzecz, która natrafia na religijny i ideologiczny opór wśród rządzących z niewiadomych powodów, bo przecież chrześcijaństwo miało eliminować przemoc, a nie ją utrzymywać. Jest bardzo silny postulat, on narasta od lat, o, dotyczący świadczeń alimentacyjnych. W Polsce ściągalność alimentów to jest dwanaście procent, w Europie osiemdziesiąt procent. Wielka Brytania znalazła całkiem niezłe rozwiązania, na przykład zabiera się prawo jazdy kierowcom, którzy zarazem są ojcami niewywiązującymi się ze świadczeń alimentacyjnych. Jest dużo różnych metod. W Polsce jakoś panuje marazm w tej kwestii. Rząd uważa, że kobietę trzeba przymusić do rodzenia, zresztą sobie da radę. Były też postulaty dotyczące ekologii i gospodarki energetycznej, która powinna być demokratyczna na poziomie lokalnym. Również i kobiety powinny decydować, w jaki sposób wygląda dystrybucja energii, a zwłaszcza jej pozyskiwanie. No, było tego bardzo wiele. Dopiero w przyszłym tygodniu weźmiemy się za budowanie całej listy, tak aby powstał taki quasi program polityczny na zbliżające się wybory.
Bardzo pani profesor dziękujemy.
Bardzo dziękuję.